Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Dołącz do kapitałów, którymi zarządzam. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam!
Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Trump zyskuje, Harris traci, giełda się cieszy. To jest temat, którym będziemy się zajmować, więc zostańcie z nami do końca tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. I przypominam, że za tydzień siedemnastego października w kawiarni agere Contra będziemy sobie mówić właśnie o tym, co się może wydarzyć w Stanach Zjednoczonych i na rynkach światowych w okolicach wyborów i po wyborach, więc zachęcam do spotkania na żywo. W opisie jest link do tego wydarzenia. Jak ktoś ma ochotę się spotkać, to zachęcam. Jeszcze raz przypomnę, siedemnastego października o godzinie dwudziestej w kawiarni agere Contra w Warszawie. Zaczynamy! Trump zyskuje, Harris traci, giełda się cieszy. Drodzy Państwo, wydarzeniem końcówki tego roku są oczywiście wybory w Stanach Zjednoczonych. To będzie główne wydarzenie, które będzie miało wielki wpływ na losy rynków finansowych. Zdecydowanie to, jaka będzie realizowana polityka gospodarcza, będzie niezwykle istotne dla tempa zmian na niektórych aktywach, o czym będzie za chwilę, ale będziemy sobie też mówić o tym, co się dzieje przede wszystkim przed wyborami. Czy na miesiąc przed wyborami można mówić już o wyraźnym liderze, czy idą wszyscy kandydaci łeb w łeb i co nam mówią ostatnie informacje płynące z amerykańskiej polityki. Drodzy Państwo, przypomnę, że wybory w Stanach Zjednoczonych mają ogromne znaczenie. Mamy kandydata demokratycznego, który między innymi jest za podwyższeniem podatku dochodowego od przedsiębiorstw do dwudziestu ośmiu procent z dwudziestu jeden procent, które jest teraz, a kandydat republikański Donald Trump chce obniżyć podatki do piętnastu procent z tych dwudziestu jeden procent, które obowiązują teraz. Dlatego naprawdę to, kto zostanie prezydentem i jaka będzie polityka realizowana, polityka gospodarcza w najbliższych czterech latach, będzie bardzo mocno wpływać na wyceny rynków na rynkach finansowych, przede wszystkim rynków akcyjnych, ale także wszystkich innych, od rynku walutowego, obligacji, surowców, a nawet po, aż po bitcoina. No i pierwszy wykres, który jest w tle, pokazuje, co nam mówią uśrednione sondaże. Uśrednione sondaże. Drodzy Państwo, pierwszy wniosek jest taki, że co najmniej od trzech tygodni wyraźnie spada poparcie dla Kamali Harris. Natomiast poparcie dla Donalda Trumpa utrzymuje się na podwyższonych poziomach, po-, poziomach zbliżonych do ekstremalnych z ostatnich, z ostatniego miesiąca. Dlatego te wnioski są takie, że ostatnie tygodnie nie przynoszą nam wzrostu poparcia i prawdopodobieństwa, że Kamala Harris zostanie prezydentem, a sondaże sygnalizują, że rośnie szansa, że Donald Trump zostanie prezydentem. Ale to są sondaże, drodzy Państwo. Sondaże, w których prawdopodobnie Donald Trump jest wyraźnie niedowartościowany, niedoszacowany.
Jest jednak jeden ważniejszy wskaźnik, który bardziej odpowiada temu, kto zostanie prezydentem, ponieważ na to, co się ma stać w wyborach prezydenckich, stawiają ludzie w zakładach bukmacherskich. Drodzy Państwo, follow the money, czyli idźcie za pieniądzem, czyli zobaczcie, gdzie idą środki finansowe, które faktycznie obstawiają prawdopodobieństwo wygranej jednego albo drugiego kandydata. No i co tutaj się okazuje, że u bukmacherów w ostatnich dwóch tygodniach wyraźnie zyskuje Donald Trump. Jest nie tylko na fali wznoszącej, ale też nad poziomem pięćdziesięciu procent prawdopodobieństwa i są to najwyższe poziomy od debaty, która miesiąc temu miała miejsce. Wniosek jest taki, że u bukmacherów, czyli tam, gdzie inwestorzy, uczestnicy tego, tej zabawy obstawiają własnymi pieniędzmi, kto zostanie prezydentem, to Donald Trump zyskuje i to Donald Trump ma większe szanse na to, że zostanie prezydentem. Kiedy do, połączymy to z sondażami, gdzie Kamali Harris od co najmniej trzech tygodni wyraźnie spada poparcie, a Donald Trump utrzymuje się na poziomach najwyższych od, na przestrzeni ostatniego miesiąca, to widać, że jest zbieżność między tym, co pokazują bukmacherzy, a tym, co pokazują sondaże. I dlatego też wnioski są następujące, że Trump zyskuje, Kamala Harris, a giełda papierów wartościowych powinna się z tego cieszyć i myślę, że już zaczyna się cieszyć, obstawiając to, kto zostanie ostatecznie prezydentem w Stanach Zjednoczonych, bo przypomnę, realizacja polityki gospodarczej Donalda Trumpa, gdzie będą obniżki stóp procentowych, prawdopodobnie będą zapowiedziane pięćdziesięcioprocentowe spadki kosztów związanych z energią, może to doprowadzić do wielkiego wystrzału przedsiębiorczości i aktywności amerykańskich przedsiębiorstw. Dlatego też nie dziwmy się, że jeżeli Donald Trump zyska i będzie wybrany prezydentem, giełda papierów wartościowych w Stanach Zjednoczonych może się zachować tak jak w dwa tysiące szesnastym roku, a przypomnę ogłoszenie, że Donald Trump zostanie prezydentem w Stanach Zjednoczonych, doprowadziło do fantastycznych wzrostów ponad dziesięcioprocentowych w końcówce dwa tysiące szesnastego roku i doprowadziło do fantastycznego dwa tysiące siedemnastego roku na giełdzie papierów wartościowych w Stanach Zjednoczonych oraz na całym świecie. Więc jeżeli Trump zyskuje, jest to dobra wiadomość dla giełdy papierów wartościowych, ale nawet gdyby Kamala Harris jakimś cudem została prezydentem w Stanach Zjednoczonych, to generalnie też powinno mieć to pozytywny wpływ na giełdę, chociaż w takiej sytuacji tendencja wzrostowa prawdopodobnie miałaby zdecydowanie mniejszą szansę na wzmożoną dynamikę. Drodzy Państwo, trzecim elementem, który pokazuje, co się dzieje w amerykańskiej polityce, są Goldmanowe koszyki, które związane są z przedsiębiorstwami i sektorami, które powinny najbardziej zyskiwać, kiedy zostanie wybrany Donald Trump, a które zostaną, które będą aprecjonować, jeżeli Kamala Harris zostałaby prezydentem. I co się okazuje?
Wykresy z ostatnich dwóch tygodni też pokazują bardzo podobne tendencje. W koszykach Goldman Sachs zyskuje kandydat republikański, a traci kandydat demokratyczny, więc i nawet u Goldman Sachsa widać, że systematycznie Donald Trump zwiększa prawdopodobieństwo, że zostanie prezydentem na kolejną kadencję, a zmniejsza się szansa Kamali Harris. I zobaczymy, co dalej się tutaj wydarzy. Inwestorów zapytano, czy się już pozycjonują, czy już zostali, czy już się spozycjonowali pod to, kto zostanie prezydentem. I przypominam, że największy odsetek inwestorów jeszcze się nie spozycjonował pod wygraną jakiegokolwiek kandydata, więc jeżeli będziemy się zagłębiać w październik, a Donald Trump będzie zyskiwał w sondażach u bookmacherów, to w takiej sytuacji może to pociągnąć za sobą już pozycjonowanie przed wyborami na, na okoliczność wygranej Donalda Trumpa i w takiej sytuacji byłaby to bardzo dobra wiadomość dla giełd papierów wartościowych, które już teraz mogą dyskontować zwycięstwo, wydźwigając indeksy giełdowe na coraz wyższe poziomy. Ale drodzy Państwo, wybory w Stanach Zjednoczonych to także jest czynnik, który sezonowo i cyklicznie sprzyja wzrostowi zmienności. I dzień wyborów to jest dzień największej zmienności i aktywności na rynkach finansowych, zwłaszcza na giełdzie, co pokazuje ten wykres, który jest w tle. I proszę zwrócić uwagę, wraz z przełomem września i października indeks W I X, indeks strachu, zaczyna to odzwierciedlać. Mamy wyraźne wzrosty, mamy najwyższe poziomy od, od, od sierpnia na wskaźniku strachu. No i prawdopodobnie jeszcze przez miesiąc ten wskaźnik będzie rósł, sygnalizując obawy i, i strach inwestorów przed podwyższoną zmiennością i aktywnością. Prawdopodobnie wskaźnik zachowa się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku tak, jak chce cykliczność. No i też zapytano się inwestorów, czego się spodziewają na amerykańskich obligacjach w przypadku wygranej kandydata republikańskiego i demokratycznego. No i tutaj inwestorzy, mając na uwadze to, że Donald Trump prawdopodobnie jeszcze bardziej zwiększy deficyt fiskalny, inwestorzy spodziewają się, że wygrana Donalda Trumpa będzie sprzyjać wzrostowi rentowności amerykańskich obligacji. Natomiast zdecydowana większość uważa, że jeżeli wygra kandydat demokratyczny, to amerykańskie obligacje praktycznie w ogóle nie zareagują. No ale zobaczymy, jak będzie. W takiej sytuacji, w, jeżeli Donald Trump zostałby prezydentem, no to amerykańskie obligacje mogą mieć problem z tym, żeby trwale utrzymać się poniżej poziomu czterech procent na rentowności, a ten poziom właśnie teraz na naszych oczach jest obserwowany. No i kolejny rynek, na który warto zwrócić uwagę. Co się wydarzy na amerykańskim dolarze, jeżeli wygra kandydat republikański, a co się wydarzy prawdopodobnie, jeżeli wygra kandydat demokratyczny w perspektywie nie tylko krótko, ale przede wszystkim średnio i długoterminowej.
No i drodzy Państwo, na, w ostatnim czasie jest tak, że jeżeli rentowności amerykańskich obligacji rosną, no to sprzyja to amerykańskiemu dolarowi, a kiedy rentowności spadają, sprzyja to osłabieniu amerykańskiej waluty, więc jeżeli byłoby tak, jak tutaj przewidują uczestnicy rynku, że wybór Donalda Trumpa pociągnąłby za sobą wzrost rentowności, to w pierwszej reakcji amerykański dolar powinien się umocnić. Jednak proszę pamiętać o tym, jaka była perspektywa w ostatnich ponad trzydziestu latach, prawie czterdziestu latach, kiedy wygrywali kandydaci republikańscy, a kiedy wygrywali kandydaci demokratyczni. Otóż za każdym razem, kiedy wygrywał kandydat demokratyczny, amerykański dolar w perspektywie całej kadencji się umacniał. Natomiast za każdym razem, kiedy wygrywał kandydat republikański, to na przestrzeni następnych czterech lat amerykański dolar się osłabiał. Więc na chwilę obecną w scenariuszu bazowym, gdyby Donald Trump został prezydentem, w pierwszej reakcji amerykański dolar powinien się umocnić, jednak w perspektywie kolejnych tygodni, miesięcy, kwartałów, a przede wszystkim całej kadencji, amerykański dolar miałby perspektywę do osłabienia. No i zobaczymy, czy te wnioski się sprawdzą. Jednych z, jednym z kolejnych rynków, który powinien być niezwykle monitorowany na wypadek tego, że Donald Trump zyska i zostanie prezydentem w Stanach Zjednoczonych na kolejną kadencję, jest Bitcoin. Ze względu na to, że dwa miesiące temu Donald Trump zapowiedział utworzenie rezerwy strategicznej kryptowalut w Stanach Zjednoczonych w postaci dwóch milionów bitcoinów i dziesięciu milionów ethera. W takiej sytuacji im bardziej będzie zyskiwał Donald Trump, im bardziej będzie rosła jego szansa, jeżeli, a już ostatecznie kiedy zostałby prezydentem, to w takiej sytuacji powinien być to czynnik, który będzie silnie sprzyjał temu, żeby Bitcoin w formie bardzo dynamicznej ruszył mocniej do góry, w pierwszej kolejności wybijając się z tej półrocznej konsolidacji, w drugiej kolejności prawdopodobnie tworząc nowe maksima wszechczasów, no i mając na uwadze szerokość formacji, w której teraz się znajdujemy, można by liczyć na test oporów w okolicach osiemdziesięciu pięciu, nawet stu tysięcy dolarów, jeżeli Trump ostatecznie zostałby prezydentem za miesiąc. Dlatego też patrzmy w szczególności na Bitcoina, czy zacznie się rynek pozycjonować już pod wygraną. Jeżeli Bitcoin zacznie się relatywnie lepiej zachowywać niż giełdy papierów wartościowych, będzie to jednoznaczne wskazanie, że inwestorzy na rynku kryptowalut wierzą także w to, że Donald Trump zostanie prezydentem na kolejną kadencję. Także, drodzy Państwo, tak wygląda sytuacja. Zobaczymy, gdzie to nas wszystko doprowadzi. Będziemy codziennie, co najmniej już dwa razy śledzić informacje płynące z amerykańskiego z amerykańskiej polityki, bo naprawdę może mieć to wielki wpływ na wydarzenia na rynkach finansowych pod koniec października oraz na początku listopada oraz przede wszystkim po wyborach, bo na chwilę obecną możemy tylko dyskontować potencjalne scenariusze, a już po siódmego listopada rynek będzie musiał ostatecznie dyskontować wynik amerykańskich wyborów, ale wniosek na chwilę obecną jest jeden, że na miesiąc przed wyborami Trump zyskuje, Harris traci, a giełda się cieszy. Przechodząc do innych rynków finansowych, zagłębiając się bardziej w krótkoterminową perspektywę, to widzimy, że euro-dolar konsoliduje się na obecnych poziomach, czekając ewidentnie na to, co się jutro wydarzy, czyli na dane o inflacji. Dzisiaj nie ma jak ważnych danych makroekonomicznych, więc sesja powinna być odzwierciedleniem tego, co się wczoraj i w poniedziałek wydarzyło. Na dolar jenie widać ochotę na wzrosty niż na spadki. To jest dobra wiadomość dla popytu na ryzyko. Przypominam, że dane z rynku pracy w piątek znacząco zmieniły perspektywę odnośnie przyszłości stóp procentowych. Na chwilę obecną do końca roku jest sto punktów bazowych obniżek stóp procentowych, jeszcze tydzień, dwa tygodnie temu było to sto trzydzieści, więc znacząca redukcja. Jutrzejsze dane mogą naprawdę wpłynąć znowu na zmianę percepcji, więc dzisiaj się nic nie wydarzy, dopiero jutro będzie szansa na większe wzrosty. Dane makroekonomiczne z rynku pracy zmieniły oczekiwania co do tempa wzrostu gospodarczego tworzonego przez Atlanta Fed i w tym wypadku widzimy, że bank, filia Fedu w Atlancie daje największą szansę na wzrost gospodarczy od przełomu czerwca i lipca. Bank prognozuje wzrost gospodarczy powyżej trzech procent i widać tendencję wzrostową, a nie malejącą, co powinno straszyć tych wszystkich, którzy liczą na realizację negatywnych scenariuszy dla giełd papierów wartościowych. No i wczoraj indeksy giełdowe poszły w górę. Moim zdaniem przede wszystkim na fali tego, że giełda papierów wartościowych zaczyna dyskontować dane makroekonomiczne, zaczyna dyskontować to, że Donald Trump zyska, zyskuje w sondażach, zyskuje bukmacherów i że rośnie jego prawdopodobieństwo sukcesów. Jeżeli będziemy tworzyć, myślę, że dopiero jutro nowe maksima wszechczasów, otworzy się przestrzeń do tego, żebyśmy ruszyli bardziej odważnie w kierunku poziomu sześciu tysięcy punktów, co jest dla mnie scenariuszem bazowym. W takiej sytuacji Nasdaq powinien ruszyć w kierunku poziomu dwudziestu jeden tysięcy punktów. Złoto powinno dzisiaj spokojnie czekać na jutrzejsze dane o inflacji, które będą miały duży potencjał, żeby zmienić kształt świec na dolarze, na obligacjach i też na rynku złota. Obserwujemy lekkie cofnięcie na rynku miedzi związane z tym, co się dzieje w Chinach, o czym będzie za chwilę. Na ropie naftowej też mamy lekkie cofnięcie, generalnie bez znaczenia. No i dzisiaj, dzisiaj budzimy się, a w, i Europa obserwuje, że mamy wzrost indeksów giełdowych w Japonii, ale znowu spadki na giełdzie w Chinach. Giełda w Chinach zaczyna się osuwać. Nie wygląda to ciekawie sekwencja ostatnich dwóch świec, tak w kontynentalnej części Chin, jak i w Hongkongu. Dodatkowo rośnie obrót na tendencji spadkowej, dlatego też możemy być świadkami kontynuacji takiego osłabienia, relatywnego osłabnięcia zachowania ceny miedzi, innych surowców, co było widać podczas wczorajszej sesji. No i drodzy Państwo, na koniec polski złoty, który też jest pod wpływem tego, co się dzieje w Chinach, ale przede wszystkim dyskontuje zachowanie euro-dolara. No i proszę zwrócić uwagę, że wczoraj lokalne czynniki przeważyły, a nie zachowanie euro-dolara. Polski złoty zaczął się, zaczął się umacniać tak względem euro, jak i amerykańskiego dolara. W, w powiązaniu i nawiązaniu do zachowania warszawskiej giełdy w okolicach dwuletniego kanału wzrostowego jego dolnej krawędzi widać było, że wczoraj napłynął kolejny świeży kapitał z zagranicy, który akumuluje teraz polskie akcje. Jeżeli Donald Trump zyska i giełda będzie się cieszyć z tego powodu, to i warszawski parkiet też przeżyje nawrót tendencji wzrostowej, więc nie dzi-, ja się nie dziwię, że tutaj w okolicach dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt do dwa tysiące trzysta pojawia się kapitał zagraniczny, który akumuluje polskie akcje. I to jest moim zdaniem coś, co obserwujemy na naszych oczach. Drodzy Państwo, Trump zyskuje, Harris traci, a giełda się cieszy. Będziemy to śledzić bardzo intensywnie. Do wyborów jeszcze miesiąc i każdego dnia będziemy się jak, jak w laboratorium zagłębiać w to, jakie są najnowsze wyniki z amerykańskiej polityki. Dzięki za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. Widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach. Trzymajcie się dużej dodatniej stopy zwrotu i przypominam, że za tydzień siedemnastego października w kawiarni agere Contra o godzinie dwudziestej będziemy mieć spotkanie na żywo. Będziemy sobie rozmawiać właśnie na temat tego, jaki może być wpływ amerykańskich wyborów na rynki finansowe, więc zachęcam do tego, żeby się zapisać. Tam na dole w opisie jest specjalny link, który prowadzi do tego wydarzenia, żeby się zapisać, a później na żywo spotkać w tej warszawskiej znanej kawiarni. Trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu. Cześć!